W dzisiejszym odcinku bardzo ważne informacje, jak ustawiać priorytety, mikrokorekty dają makroefekty, determinacja, motywacja, jak działać nie tylko w biznesie, ale w życiu prywatnym. Monika Kowalska-Domańska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Monika, motywacja. Ty ją w ogóle miałaś? To jest pierwsze pytanie. A drugie, od razu przy tej motywacji, czy ludziom jej brakuje?
Ja zawsze miałam motywację. Jestem taką osobą, można powiedzieć, której zawsze w życiu się chciało. Natomiast widzę dzisiaj, że ludziom może nie brakuje samej motywacji, tyle co brakuje im tej motywacji wewnętrznej. Bardzo dużo ludzi dzisiaj ma motywację zewnętrzną. Ludzie są motywowani różnymi bodźcami zewnętrznymi, typu muszą spłacić kredyt, potrzebują finansów, przez social media mają taką potrzebę uznania, bycia popularnym. Natomiast problem jest w tym, że ludziom brakuje tej motywacji wewnętrznej.
A wytłumacz dokładnie, co to jest ta motywacja wewnętrzna.
Dobrze. Motywacja wewnętrzna to jest odpowiedzenie sobie na pytanie dlaczego. Dlaczego? To jest clue. Dlaczego ja to chcę robić i czy to jest moje? W motywacji wewnętrznej chodzi o to, żeby robić coś w zgodzie ze sobą, żeby robić to, co się kocha, żeby być autentycznym. I ludzie nie mają motywacji wewnętrznej dzisiaj, ponieważ żyją w takim pędzie, żyją tak szybko, że oni przestali się zastanawiać, przestali zadawać sobie pytania. I to jest problem. Jeżeli dotrzemy w ludziach do motywacji wewnętrznej, to jesteśmy w stanie z nimi osiągnąć wszystko. Wiem to, bo pracowałam przez 20 lat w korporacji, zarządzałam ludźmi i w momencie, gdy docierałam do ludzi, do tych ich motywacji wewnętrznych, do tych ich dlaczego, to wtedy potrafiłam z nimi wszystko zrobić.
Ale mówisz, że ludzie pędzą, no ale świat biznesu dzisiaj niestety tak wygląda i bardzo ciężko jest sobie odmówić, jeżeli masz rozpędzony biznes, jeżeli masz plany, jeżeli masz cele i dodatkowo musisz motywować swój zespół do zrealizowania tych wszystkich swoich osiągnięć w firmie, no to możemy gonić tego króliczka, mieć te biznesy, ale mieć też motywację i nie być takim zapracowanym. Jak to godzić?
Trzeba znaleźć taki balans w życiu. To jest takie...
Nie jest to łatwe.
Nie jest to łatwe, oczywiście, że nie jest to łatwe, sama też tego doświadczam i chcę tu coś podkreślić, że są takie momenty w życiu, że ludziom brakuje motywacji i to też jest okej. Czasami ludzie są wypaleni przez nadmiar obowiązków, przez to pędzące życie, dokładnie jak ty mówiłeś, tak? Prowadzimy te biznesy szybko, chcemy osiągać coraz więcej, coraz więcej. Ale to może nas w pewnym momencie doprowadzić do pewnego wypalenia zawodowego, do tego, że utracimy ten sens. I czasami trzeba zrezygnować z jakiejś rzeczy, może zacząć delegować, może zacząć delegować jakieś zadania, może nie myśleć, ja wszystko zrobię najlepiej, bo wtedy będziemy mieć czas dla siebie, żeby o sobie pomyśleć i dotrzeć do tego, co jest dla nas ważne. Żeby nie okazało się, że za 20 lat obudzimy się z pięknymi biznesami, z pięknymi domami, ale będziemy nieszczęśliwi.
A jaką dałabyś radę, bo moje Ostatnie spotkanie z jednym z większych inwestorów było na takich zasadach, że on usiadł ze mną na kawie i mówi: Paweł, ja tak naprawdę po co mi te pieniądze, po co mi kolejna inwestycja? Ja dzisiaj przyjechałem zrobić przegląd auta dla mojej córki. Ja sobie tutaj piję kawkę, nie będę teraz mówił, żeby nie robić reklamy, jaki to salon samochodowy. Natomiast jemu nie są w ogóle potrzebne. On szuka swojej drogi, co on może robić, bo jemu się po prostu nudzi. Jego nie interesują inne inwestycje. To co taka osoba, która już się dorobiła majątku, mogłaby robić albo jak ma szukać swojej motywacji życiowej, swojego nowego planu na życie, no bo co taka osoba może robić?
Mhm.
Wiesz, o co mi chodzi?
Wiem, o co chodzi. Są takie
Oni mają wszystko i nie potrzebują nic, ale w środku są tacy...
tacy puści trochę, taką mają pustkę.
Mhm.
No rozumiem ciebie, bo ja często też jak pracowałam z ludźmi, to widziałam u nich takie wypalenie, że mimo, że już wszystko mają, może wtedy trzeba, od razu mówię otwarcie, skorzystać z pomocy czasami coacha, może czasami jakiegoś terapeuty, ale może czasami trzeba po prostu dać sobie się zatrzymać i po prostu trochę pobyć ze sobą.
Mhm. Mhm.
Znaleźć taką chociażby złotą godzinę. Ja będę mówić też, jeśli będzie taka szansa, o takiej złotej godzinie, dlatego że ta złota godzina, czyli taki czas dla nas, to jest czas, kiedy my mamy dla siebie, tylko żeby przeanalizować, żeby zadać sobie jakieś pytania, żeby usłyszeć siebie w ciszy. To jest tak ważne, żeby zacząć siebie słuchać i zadawać sobie pytania, co ja chcę w życiu tak naprawdę robić, co mi sprawia radość, co mnie motywuje, co mi daje frajdę, co mi daje takie flow.
Mhm.
Jak my tego nie odnajdziemy, to zawsze będziemy robić coś albo w zgodzie z oczekiwaniami z innych ludzi, albo będziemy robić coś, co jest totalnie nie w zgodzie z nami. Możliwe, że ten biznesmen, o którym mówisz, on po prostu spełni oczekiwania innych ludzi, a nie znalazł tego swojego dlaczego i tej swojej takiej pasji.
Mhm.
Ja mówię, że to jest takie coś, co nas rozpala, że nam się chce wtedy żyć, że nam się po prostu chce cieszyć. To jest taka iskra do działania i to czasami możemy stracić, ale to można odnaleźć. Trzeba po prostu pozwolić sobie też, ja mówię, na taką obecność, bycie tu i teraz.
Mhm.
A my często tak, albo myślimy do przodu, albo myślimy do tyłu, albo myślimy o tym, co źle zrobiliśmy, albo o tym, co byśmy chcieli, tak?
Co byśmy chcieli?
Dokładnie.
Dobrze, ale zatrzymajmy się jeszcze proszę przy tej złotej godzinie.
Tak? Tak.
Czy ją stosować co tydzień, co miesiąc, codziennie, rano, wieczorem, po pracy, przed pracą, żeby się zrelaksować?
Już, okej, dobrze.
Coś więcej poprosimy dla widzów i słuchaczy.
To jest w ogóle moja ulubiona złota godzina, ja ją stosuję od kilku lat.
To nie było pytanie ustawiane.
Nie było, <laughs> nie było, nie było. Jeśli chodzi o tą złotą godzinę, ja polecam, żeby to było rano, wtedy, kiedy jesteśmy wyciszeni, kiedy dopiero to życie się rozpędza, bo tak naprawdę ta złota godzina to ustawia nam cały dzień.
Mhm.
Ja nie mówię, że wszyscy mają wstawać o 5 czy 6 rano, bo to jest bardzo ważne, bo nie wszyscy są rannymi ptaszkami, ale jak ktoś zaczyna pracę od 12, to niech tą złotą godzinę sobie zrobi o 9, od 9 chociażby do 10.
Mhm.
Co robimy w tej złotej godzinie?
No to ty jesteś taką szczęściarą, jak ty o 9:00 wstajesz i złota godzina.
Ja akurat robię tą złotą godzinę rano, bardzo wcześnie rano, między 6 a 7, póki jeszcze dzieci śpią, mąż jeszcze nie pyta, gdzie śniadanie, także w tym momencie.
Mhm. Mhm.
Natomiast chodzi o to, aby to było z samego rana, to było takie rozpoczęcie dnia. I co ja praktykuję w ramach tej złotej godziny?
Mhm.
Moje praktyki sprzedam, może ktoś z tego skorzysta, będę wtedy bardzo szczęśliwa, jeżeli komuś pomoże. Ponieważ jestem osobą religijną, więc ja zaczynam też od modlitwy.
Mhm.
Ale są osoby, które medytują w tym czasie, tak? To są różne rozwiązania. Drugą rzecz, którą robię, ja zawsze robię trening. Trening. I teraz albo idę na siłownię, ponieważ mam siłownię w miarę blisko i wcześnie rano otwartą, a jeżeli wiem, że akurat jest jakaś pogoda albo jak gdyby się nie wyrobię czasowo, no to wtedy robię sobie trening w domu.
Na powietrzu.
I ważna rzecz, nie ma wymówek.
A.
Słuchajcie, jak nie idziecie biegać, to dzisiaj na YouTubie są takie możliwości treningów, jest tyle osób, z którymi można trenować, włączyć sobie 15-20 minut. Dla mnie świetne jest Tabata, bo Tabata to jest 20 minut.
Ale codziennie trenujesz?
Codziennie, codziennie.
Codziennie.
I właśnie, to jest to pytanie, ty powiedziesz, tak, to jest to pytanie.
W sobotę i w niedzielę też?
Wtedy człowiek osiąga największe sukcesy. Dlaczego? Bo jestem zwolennikiem takiego powiedzenia, mikrokorekty dają makroefekty.
Mhm.
Byłam przez kupę lat trenerem sportowym też, trenerem personalnym i ja wiem, że to nie jest tak, że raz w tygodniu pójdę na jakiś super, super trening i będą efekty. Nie będzie efektów.
Mhm.
Efekty robimy codziennie małymi krokami, konsekwentną pracą. Także mikrokorekty robią makroefekty.
Mhm.
I druga jeszcze ważna rzecz, o której nie powiedziałam. Motywacja jest bardzo ważna, słuchajcie, ale jest coś ważniejszego od motywacji.
Słuchamy.
Determinacja.
To chyba wszędzie, nie?
Jeżeli nie masz determinacji, możesz mieć motywację, ale jeżeli ty tej motywacji nie przekujesz w konkretne działania systematyczne, konsekwentne każdego dnia, to nie ma szans na sukces. Wracając jeszcze do złotej godziny, więc mamy modlitwę w przypadku moim, mamy trening, mamy wizualizację. Ja sobie wizualizuję swój cel. Ja mam swój cel napisany na ścianie, w sypialni. Jak się budzę, widzę swój cel. Konkretny cel jest on, że tak powiem, bardzo skonkretyzowany z datą realizacji.
To są marzenia, to są wyjazdy, to jest jakiś przedmiot, który byś chciała nabyć, nie wiem, samochód, dom czy wycieczka, mapa marzeń.
Tak, tak. Tak, tak. Taka mapa marzeń, tak? Mapa marzeń, ale oprócz mapy marzeń mam rozpisaną mapę marzeń, którą robimy co roku z całą rodziną 1 stycznia.
Mhm.
To jest nasz taki rytuał.
Mhm.
To oprócz mapy marzeń, ta nasza mapa marzeń wygląda trochę jak komiks, bo tam są rysunki, tam są wklejanki, tam są teksty motywacyjne, także mapa marzeń to jest coś pięknego.
Mhm. Fajnie.
I co jest piękne? Jeżeli my to spisujemy, to tak, to co jest spisane, się realizuje i my na to codziennie patrzymy. Więc ja codziennie rano po tej modlitwie, po tym treningu robię sobie wizualizację. Ale co dalej?
I się utrwala w głowie.
Utrwala w głowie.
Mhm.
Czwarta rzecz, ja robię tak zwaną wdzięczność, praktykuję. Czyli mówię sobie rano, za co jestem dzisiaj wdzięczna.
Mhm.
Mamy tyle powodów do wdzięczności. Słuchajcie, jesteśmy zdrowi.
Mamy gdzie mieszkać. Nie ma u nas na chwilę obecną wojny. Mamy ręce, więc możemy realizować różne plany, marzenia, cele. Nie wszyscy mają takie możliwości dzisiaj. Więc jak ja sobie zrobię tą wdzięczność i ja dziękuję na przykład, nie wiem, Panie Boże, dziękuję Tobie. Dzisiaj na przykład śmieszna rzecz wam powiem. Obudziłam się i tak ja mówię, Panie Boże, dziękuję Tobie, że jest 4. godzina, a ja jeszcze mogę pospać, przykryć się tą kołderką, jest mi tak cieplutko i fajnie. Więc jest dużo powodów do wdzięczności. Tak, możecie być wdzięczni za swój biznes, za swoją rodzinę. Po tej wdzięczności i tej wizualizacji, bo to jest bardzo ważne, jeszcze bardzo ważne, że trzeba to wizualizować, nie tylko sobie powtarzać, tak jak ja sobie powtarzam, że będę najlepszym mówcą motywacyjnym w Polsce i na świecie i będę. <laughs> To ja sobie też właśnie, słuchajcie, to wyobrażam, jak wchodzę na tą scenę, jak mówię do tych tłumu, do tych ludzi, jak oni mnie słuchają, jak wchodzę, oni biją brawo i jak gdyby tak to wygląda. No i kolejna ważna rzecz, słuchajcie, to jest bardzo ważne, ja praktykuję oddechy. Mnie to wycisza. Ja robię 4 głębokie oddechy, 4 wydechy, 4 głębokie oddechy i wydechy. I ostatni taki element to jest relaksacja. Jak już jestem po tym treningu, po tych wizualizacjach, afirmacjach, to ja sobie leżę, puszczam sobie relaksacyjną muzykę i się wyciszam. I słuchajcie, to jest człowiek tak ustawiony, że szok. Schodzą wszystkie stresy, wszystkie napięcia. Po prostu czujemy się dobrze. Potem idę robić sobie śniadanie. I jeszcze tu dodam coś, co jest, ja uwielbiam i to każdemu polecam. Ja nie codziennie, to teraz moja rodzina posłucha, ale bardzo często w tygodniu chodzę sobie na śniadania sama ze sobą.
To ja pozwolę sobie skomentować tą twoją niekrótką <laughs> wypowiedź. To, co mówisz, jest piękne i fajnie byłoby, jakby każdy to stosował. Natomiast moja wizualizacja tej złotej godziny jest taka, że może by to robiło 5% osób, ale 95% społeczeństwa, gdzie mi się układa taki obraz w głowie, popraw mnie, jeżeli tak nie jest, wstają i oni przeglądają Facebooka, Instagrama, TikToka, YouTube'a, mają napływ wiadomości z całej nocy, różnego rodzaju wiadomości z pracy, od rodziny, od znajomych, checklisty, przypomnienia i tak dalej.
Tak. Mhm. Tak, scrollują i tak.
I teraz jest to kanał o finansach, o inwestowaniu, o przedsiębiorcach, o inwestorach, ale też o motywacji nie tylko w biznesie, całokształt tego, co się wokół tego biznesu dzieje. To jak ustawiać te priorytety, jeżeli jest się osobą zabieganym? I troszeczkę podrążę ten temat.
Mhm, mhm.
Naprawdę znam wiele osób, które nie mają czasu nawet śniadania zjeść, a co dopiero na medytację, determinację, siłownię, pomyślenie o jakichś innych rzeczach, które ty robisz. Jak ustawiać sobie priorytety, ale żeby stosować tą złotą godzinę i żeby mieć tą motywację i żeby wyjść z uśmiechem do tej pracy, czy to na etat, czy do swojej firmy, tak jak ty to robisz.
Dobrze. Dokładnie. Wiesz co?
I ćwiczyć codziennie, Monika.
Tak, ćwiczyć codziennie, tak, wtedy przychodzą efekty. Po pierwsze, Kto jest najważniejszym priorytetem w twoim życiu?
Ja.
No właśnie.
Mhm.
I jeżeli ty nie zadbasz o siebie, to kto o ciebie zadba?
Mhm.
Ty musisz sobie ustawić takie coś, że ty jesteś swoim najważniejszym priorytetem. Jak nie będziesz dbał o zdrowie fizyczne, nie będziesz dbał o zdrowie psychiczne, to to się prędzej czy później posypie. Od czego zacząć? Po prostu, jak ci się nie uda godzinę, to wstawaj pół godziny wcześniej. U mnie ten rytuał trwa godzinę. Ale dlaczego trwa godzinę? Ponieważ jak przeczytałam taką książkę Robina Sharmy, Klub godziny 5 rano, i tam przeczytałam o tym, że najwięksi biznesmeni tak właśnie robią. Ludzie, którzy dochodzą do sukcesu, a dochodzi do sukcesów 5%, stosują tą złotą godzinę.
Mhm. Wstają pół godziny wcześniej. Mhm.
Oni wstają o 5 rano, tak?
Mhm.
Ja wiem, mi też ciężko o 5 rano, czasami to jest 6, 7 i tak dalej.
Mhm.
Ale chodzi o to, że jeżeli wstajesz o tej 7 rano, no to skróć to, skróć. Zrób to na przykład w pół godziny, ale rób to konsekwentnie małymi krokami.
Mhm.
I ważna rzecz, zacznij od jednego elementu.
No ale nie pójdziesz ale nie pójdziesz, Monika, spać o 21, żeby wstać o 5, ale też musisz znowu z drugiej strony dbać o sen.
Nie chodzę spać, nie, nie. <laughs>
I teraz masz dzieci, dużo osób ma dzieci, masz obowiązki, masz inne zadania, które musisz jeszcze gdzieś tam zrobić.
Tak? No mam też. <laughs>
Jest 22, 23, czasami jest północ, a masz się zrywać o 5 rano, gdzie możesz mieć jakieś spotkania, ważne decyzje, podejmowanie, inne rzeczy.
Mhm.
No to 5 godzin, to zaraz będziemy sprzeczni z tym, co się mówi, że 7-8 godzin jest potrzeba na sen.
No właśnie, ale mówiłeś, tak, no to kompromis jest, priorytety.
I gdzie znaleźć kompromis? Jak ustawić priorytety?
Może zamiast scrollowania tego internetu i tych social medii, przełożyć ten czas dla siebie, bo social media i to, co się dzisiaj dzieje w mediach, powodują u ciebie dodatkowy stres.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli zaczynasz dzień od social mediów i widzisz, że ktoś zginął w wypadku, ktoś tam jakaś tragedia się wydarzyła, to ty już od początku z rana się stresujesz, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli jak gdyby zamień ten czas w socialach, czy jakkolwiek, na ten czas dla siebie. Może rozwiązaniem jest to, żeby zacząć od małych kroków, czyli na przykład, ja też bardzo lubię tą zasadę, że przez pierwszych, na przykład ustal sobie, nie wiem, przez pierwszych 21 dni, bo tyle mniej więcej kształtuje się nauk. Niektórzy mówią, że 30, niektórzy 90, ale ja na sobie sprawdziłam, 21 dni wystarczy. To chociaż przez 21 dni codziennie mów sobie, wstawaj 5 minut wcześniej albo poświęć te 5 minut i mów sobie, za co jesteś wdzięczny.
Mhm.
Po kolejnych 21 dniach powiedz, dobrze, to teraz na przykład włączę trening, bo mi trening co daje? Mi trening daje adrenalinę i powoduje obniżenie tego stresu. Potem dołącz kolejny element. I tak naprawdę, ja mówię, u mnie jest to godzina, bo ja zawsze odpowiadam w ten sposób. Jak mi ktoś mówi, nie wiem, jak ty to robisz, to ja odpowiadam bardzo prosto. Nie wiem, dlaczego ty tego nie robisz.
Rozumiem. To moi drodzy, ja Was oczywiście zapraszam do śledzenia mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje rzeczy na bieżąco i co robię na co dzień, ale proszę Was o to, żebyście oglądali dopiero jak wstaniecie, czyli po godzinie 9, po Waszej złotej godzinie.
<laughs> Dokładnie.
Wracając do priorytetów i wspominając też i przytaczając te cele, o których rozmawialiśmy, to Cele są ważne, priorytety są ważne i tak jak powiedziałaś, wdzięczność jest ważna.
Mhm.
To tak, żeby to zamknąć w taką klamrę i dać takich kilka rad, w jaki sposób działać, ale nie rozdzielajmy tutaj tego pod kątem etatu, pod kątem biznesu. Mówmy do Jana Kowalskiego, do naszych odbiorców i dajmy im jakieś rady i być może ktoś będzie mógł nawet się podzielić za kilka miesięcy, czy mu to wyszło, albo sam przed sobą, tak jak ty to robisz u siebie.
Dobrze. Przede wszystkim cele zawsze ustalam po marzeniach, bo dla mnie cele to są marzenia z datą realizacji, tak? Więc ja do tego tak podchodzę. A jak masz marzenia, to z marzeń nie będziesz rezygnował, taka jest prawda. Co ja robię, jeśli chodzi o cele? Przede wszystkim trzeba zrobić to, co ty podkreślasz, świetnie o tym mówisz, trzeba ustawić priorytety. Czyli ja jak planuję swój dzień, robię sobie właśnie zawsze listę zadań.
Ale na dzisiaj, czy na tydzień, czy na miesiąc?
Ja robię codziennie. I to jest ważne. To jest mega ważne, żeby tą listę zadań i celów na dany dzień robić sobie wieczorem. Dlaczego? Bo jak my robimy sobie listę rano, to my wstajemy i my nie wiemy, co robić. I często jest tak, że nam po prostu ucieka i się wszystko rozmywa. Jak ty wieczorem zrobisz sobie listę i wstajesz rano i ty masz wypisane te cele, to ty wiesz dokładnie, co masz robić.
No ale ja mam całą listę już na najbliższe dwa...
Bo za dużo celów.
Ja już mam listę na najbliższe 2 tygodnie i tam nie ma co wcisnąć.
<laughs> No, nie, no się.
Śmieję się, ale planujesz spotkanie jedno, drugie, trzecie.
Tak, planuję. Planuję, tak. I coś, co ja sprzedam swój taki patent, bo też jak rozmawiam z ludźmi, też niby planują, tak? Ale problem jest w tym, że ludzie wyznaczają sobie na dany dzień za dużo zadań. Niektórzy 30, 50, 60.
Okej.
Nie są w stanie tego zrealizować, ponieważ to jest życie. Życie jest nieprzewidywalne i zawsze wlecą jakieś dodatkowe zewnętrzne sprawy albo inni ludzie do nas zadzwonią, coś będą nas chcieli.
Tylko wszystko jest priorytetem, jeżeli jest na tej liście zadań.
No właśnie. No nie. I teraz jak ustawiać te priorytety? Są różne zasady. Jedną z takich zasad jest zasada macierzy Eisenhowera. Ja kiedyś z niej korzystałam, jest bardzo dobra. Czyli dzielimy sobie zadania na ważne, pilne, mniej ważne, mniej pilne, takie, które możemy delegować.
Tak. Ważne i nieważne i tak dalej.
I to jest bardzo dobra zasada. Ja przetestowałam bardzo dużo takich metod planowania dnia i priorytetyzacji. I ja Wam powiem, co mi się najbardziej, mi konkretnie sprawdziło. Ja wyznaczam sobie codziennie 10 zadań i ustawiam je według rzeczy, które są dla mnie najbardziej istotne dla biznesu. Czyli coś, co mi przyniesie jak gdyby największy wpływ na mój biznes.
Cash flow?
Tak, tak. Kasa, dokładnie.
Spieniężenie.
I teraz druga rzecz. Obok tego ja piszę konkretny timing, kiedy ja to wykonam. Ludzie tego nie robią i w tym jest problem, bo tak, no super, no to świetnie, no to ekstra.
Ja robię.
I ja sobie...
Dodatkowo kto wykona, w jakim terminie i jeszcze komentarz do zadania.
Tak. O, no właśnie, no właśnie. I teraz słuchajcie, jak to robimy, to jest bardzo ważne, bo my wtedy, jak do mnie dzwoni mój kolega i on coś ode mnie chce, ja wiem, że on będzie gadał pół godziny albo dłużej, ale ja wiem, że ja w tym czasie na przykład Wystawiam faktury, bo to jest dla mnie ważne, bo to ma wpływ na mój biznes. A on sobie dzwoni pogadać. No to ja wiem, że ja sobie do niego dzwonię w innym terminie, bo na przykład rozmowy i kawę mam zaplanowanych za godzinę.
Mhm.
Czyli załóżmy, rano wstaję i piszę sobie pierwsze, muszę zrobić na przykład strategię na moje social media i piszę, że robię sobie to na przykład od godziny 10 do 11.
Mhm.
Od 11 do 11:15 ja mam nawet kawę zaplanowaną, wyobraź sobie.
Mhm.
Kawę, obiad, śniadanie, odbiór dzieci. Ja mam dwójkę dzieci, które są bardzo, że tak powiem, absorbujące, bo biorą udział w wielu, że tak powiem, zajęciach pozalekcyjnych i muszę mieć to ustawione. Mamy są w ogóle bardzo dobrze zorganizowane, powiem. A jeszcze mamy z korporacji to już w ogóle, bo tam wszystko musi być pod klucz. I do każdego zadania mam przypisany określony czas na wykonanie, nawet z kawą, z obiadem i tak dalej. Jak ktoś dzwoni, poczeka, bo to jest jego priorytet, nie mój teraz.
Mhm. A ile odbierasz telefonów dziennie?
Bardzo dużo. Ja mogę powiedzieć, że ja pracuję na telefonie i najczęściej, oczywiście, jak wiem, że ktoś dzwoni 3, 4, 5 razy pod rząd, to jest sprawa pilna.
Mhm.
Jak dzwonią ze szkoły, to albo się coś dzieje, albo wiadomo, mąż dzwoni, coś się dzieje od męża, nie odebrać, to wiadomo.
Mhm. No wiadomo. Tak, ale takie telefony się odbiera, bo to nikt nie dzwoni po kilka razy z przedszkola czy ze szkoły, nie?
Tak, tak.
To...
Dokładnie, dokładnie. Natomiast bardzo dużo pracuję na tych telefonach i też uczę się tego, żeby skracać te rozmowy, wiesz? Że po prostu na zasadzie, dobra, to umówimy się na kawie, czy porozmawiamy, bo ludzie zaczynają rozmawiać o wszystkim i tak naprawdę pożerają nam czas.
Mhm. I tutaj zrobimy stop, bo ja mam jedno ważne pytanie.
Dobrze. Tak.
Jeżeli chodzi o właśnie te opowiadanie, bo dużo ludzi jest takich, gdzie dzwoni i zamiast od razu dać konkret, z jakim tematem dzwoni, albo co chce, no to on będzie opowiadał 5 minut. Daj proszę radę, jako profesjonalista w tych tematach, w jaki sposób mu elegancko podziękować <laughs> za tą jego długotrwałą, długofalową, wielominutową wypowiedź, żeby być kulturalnym, ale żeby go nie zniechęcić, bo jak powiesz, dobra, słuchaj, do brzegu, albo że nie dziękuję, to zaraz się naburmuszy, różnie ludzie po drugiej stronie mogą to odebrać, ale w jaki sposób byś ty to zrobiła? Jeżeli ja do ciebie dzwonię, to jest pierwszy, drugi, trzeci kontakt, ale jest ten taki ślinotok, że są takie osoby, które mówią po 10-15 minut i no nie da się za nic przerwać tej osobie.
Tak. Co ja robię? Taki patent mój sprzedam. Ja mówię, wiesz co, za 5 minut mam spotkanie. Mam ważne spotkanie na Zoomie albo jakiś kontrakt i mam tylko 5 minut, więc konkrety.
Mhm. Mhm.
Sprzedam patent mojego męża. On zawsze mówi wtedy do brzegu. Nie mam czasu do brzegu. To jest już takie bardzo takie krótkie.
Mhm. No to takie krótkie bardzo.
Natomiast takie krótkie <laughs> bardzo. Ja raczej tego nie stosuję.
Pozdrawiamy męża. Pozdrawiamy męża.
<laughs> Pozdrawiamy męża, ale faktycznie on jest osobą bardzo konkretną i bardzo szanuje ten swój czas.
Mhm.
Więc takie pytanie, słuchaj, mam 5 minut, czy to jest sprawa jakaś paląca? Bo jeśli dzwonisz tak na takie pogaduchy, to mogę do ciebie zadzwonić po południu, wieczorem, w wolnym czasie. Więc to już człowiekowi ustala i widzę, że wtedy ludzie mówią, o tak, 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 to ja już mówię, chodzi o to, o to i o to. I oni się wtedy konkretyzują. Te 5 minut jest takie, mobilizują się, nie?
Mobilizują się.
I wiedzą, że to na pewno się sprawdza. Ja jeszcze zauważyłam, że niektórzy ludzie stosują takie coś, że jak widzą, że już ktoś mówi, mówią, to mówią tak, słuchaj, przepraszam cię, ale właśnie mam drugi telefon ważny na linii. To też stosują.
A wiesz, że 5 minut to jest dużo? Jak ktoś tylko będzie mówił i nie będzie to rzeczowe, to w 5 minut...
<laughs> Tylko my mamy coś takie w głowie, że jak ktoś wiadomo mówi godzinę czy dwie, to on wie, jak ma powiedzieć 5 minut, to on się zaczyna tak spinać i stresować, nie? Albo jeszcze wam patent sprzedam. Wiesz co, mam 1% baterii, zaraz mi się rozładuje. <laughs> To też, słuchajcie, działa.
Stosować przy telemarketingu.
<laughs> Tak.
Dobrze, a co zrobić, gdy już nie ma wyjścia? Jeżeli wiemy, że już się nie uda, albo że tej motywacji nie mamy, determinacji, no po prostu jest pat i się nie da.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zawsze się da, prawda? To wszystko zależy od nas, ale jeżeli mamy takie momenty, gdzie no się faktycznie już nie chce, nie da, nie ma wyjścia, to co wtedy?
Tak, zawsze się da. Mhm. Moja mama nauczyła mnie, że w życiu nie ma sytuacji bez wyjścia. Zawsze mi powtarzała od dziecka, może ja dlatego tak funkcjonuję, że tylko na śmierć i na nieuleczalną chorobę nie ma wyjścia. Więc zawsze, tak naprawdę zawsze jest jakieś wyjście. To jest kwestia ustawienia tego w głowie. Ale wtedy musimy szukać różnego rodzaju rozwiązań. I te rozwiązania to mogą być na przykład, czasami trzeba porozmawiać z kimś innym, kto spojrzy na to z innej perspektywy, tak? Kto rzuci nam inne światło na to. Czasami może trzeba się udać do jakiegoś też eksperta porozmawiać, jak coś nie wychodzi. Ale moim zdaniem ja jestem do tego tak podchodzę, że warto się nie poddawać, bo tak naprawdę nawet jak nie zawsze osiągniemy te cele i to jest normalne i naturalne i to trzeba zaakceptować, to często ważna jest ta droga. Ta droga, która nas na pewno prowadzi do rozwoju, bo ja mówię, że każda rzecz nową, którą podejmujemy, jeszcze tu taki patent sprzedam. Ja uwielbiam, jestem zwolennikiem takiej zasady, że codziennie rób przez 10 minut coś, czego nie robiłeś nigdy w życiu.
Codziennie rób przez 10 minut coś, czego nie rob...
Czego nie robiłeś nigdy w życiu.
Ale codziennie coś innego?
Tak, i to się wydaje, że to jest nie wiadomo jaki challenge, prawda? A słuchajcie, czy to jest challenge? Ja dzisiaj jestem u Ciebie w studio. Dziękuję bardzo za zaproszenie. To jest mój pierwszy live w ogóle taki w życiu.
No dobrze ci idzie. Bardzo dobrze.
Prawdziwy, dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo. I to jest dla mnie niesamowicie wyzwanie.
Jesteś, przepraszam, jesteś po złotej godzinie, po treningu, po motywacji, determinacji.
<laughs>
Zobacz, jak idzie.
No właśnie, to jest patent, słuchajcie. I o co chodzi w tym? Chodzi o to, że nasz mózg się wtedy rozwija, ale my też uczymy się wychodzić ze strefy komfortu i szukać różnych rozwiązań. Co to może być? Jeżeli codziennie zmusisz swój mózg do robienia jakichś rzeczy, których nie robiłeś, to tak naprawdę ty będziesz szedł do przodu. Tony Robbins mówi, że tylko progres nas rozwija. I teraz co? Co wymyśleć na przykład? Słuchajcie, no jeżeli nigdy w życiu nie biegałeś, no to idź te 10 minut pobiegać w deszczu.
Albo jak biegałeś, to idź pobiegać na przykład w deszczu.
Ciekawe.
Jeżeli nigdy w życiu na przykład nie czytałeś, nie wiem, ja na przykład nie jestem fanką, że tak powiem, astronomii, no to poczytaj coś o astronomii, tak? Słuchajcie, tak to nie musi być koniecznie tak, że o co teraz ja zrobię. Ja znam dziewczynę, która na przykład powiedziała sobie, nigdy w życiu, to tak dla kobiet może, jeżeli tu ogląda, nie pomalowałam sobie paznokci na czerwony kolor, a zawsze to chciałam. Idź spróbuj. Chodzi o to, żeby wychodzić z jednej strony z tej strefy komfortu, z tej strefy, ja mówię otwarcie, wszyscy moi znajomi wiedzą, nie ma czegoś takiego, słuchajcie, jak strefa komfortu. Jest po prostu strefa lenia. To jest mój taki patent. I tak jak sobie dajesz takie wyzwania codziennie 10 minut robię coś nowego, nie wiem, jeżeli jesteś osobą bardzo zamkniętą, to daj sobie wyzwanie, dzisiaj zapoznam jakąś nową osobę. Przez 10 minut jestem na przystanku autobusem, jestem w sklepie, zagadam, odważę się, bo to tak naprawdę powoduje, że my wtedy, to jest odpowiedź na twoje pytanie, jak przyjdzie sytuacja, gdzie jest naprawdę źle, to my sobie uświadomimy, że nie ma sytuacji bez wyjścia. Bo nasz mózg będzie teraz cały czas w takim myśleniu, że zawsze znajdzie się jakieś rozwiązanie. Czasami, tak jak mówię, trzeba po prostu zapytać kogoś innego i spojrzeć z innej perspektywy. Ale my na to się tak naprawdę przygotowywujemy. A czasami, też powiem otwarcie, czasami trzeba niektóre rzeczy odpuścić. Trzeba.
Dokładnie. I ostatnie pytanie do ciebie, bo mówisz dużo o marzeniach. Czy jest coś, o czym marzysz i dążysz właśnie realizując te wszystkie swoje cele?
O, tak. Tak, teraz muszę Wam powiedzieć, na mojej mapie marzeń miałam zapisane, że chcę być najlepszym mówcą, tak jak powiedziałam, motywacyjno-rozwojowym kobietą w Polsce i do tego dążę. I w związku z tym jestem też organizatorem teraz takiego dużego przedsięwzięcia. Pół roku temu nie wierzyłam, że w ogóle do tego dojdzie. Dzisiaj jestem event managerem konferencji Restart Nowy Początek w Poznaniu 15 listopada i udało nam się ściągnąć takich niesamowitych prelegentów, gości, łącznie z koncertem, z wernisażem, że będzie się tam działa magia, ponieważ chcemy ludzi przeprowadzić od lęku do odwagi z procesem transformacyjnym. Jest takie powiedzenie, ja bardzo sobie to wzięłam kiedyś do serca. Wszyscy mówią, że się nie da. I przychodzi ten, który nie wie, że się nie da, w tym wypadku ja, i to robi. Ja dokładnie tego dokonałam. I to jest moje marzenie, które w tym roku realizuję. Takie marzenia, które mam do zrealizowania też na swojej mapie marzeń, to jest, ja marzę o tym, żeby pojechać na misję do Afryki. Ja w ogóle lubię pracować z misją, lubię zmieniać świat i to jest też ta odpowiedź dlaczego. Jak będziesz miał ciągle to swoje dlaczego, to ty znajdziesz tą motywację i będziesz realizować te swoje marzenia. Ja w ogóle wszystkim wam, kochani, życzę, żebyście byli odważni w życiu i żebyście realizowali te swoje marzenia i szukali odpowiedzi na to dlaczego.
I tutaj postawimy kropkę. Bardzo dziękuję. Paweł Kuczera, Monika Kowalska-Domańska.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia za tydzień w środę o godzinie 18:00. Cześć.
Cześć.